Gratuluję trenerowi Moskalowi zwycięstwa, bo myślę, że chyba zasłużone. Ciężko nam było przy wyniku 2-1. Ciężko by było dogonić Wisłę w 11, a w 9 tak naprawdę było to mission impossible, także dziękuję swoim zawodnikom za zaangażowanie i za to, ile zdrowia zostawili przede wszystkim po przerwie, bo pierwsza połowa nie była tak agresywna, jaka powinna być w naszym wykonaniu i chyba to stanowiło o obrazie tego meczu. Mogliśmy dzisiaj przeciwstawić tak grającej Wiśle z takimi indywidualnościami, przede wszystkim jak Stilić i Brożek, zespołowość i zaangażowanie. Troszkę w pierwszej odsłonie tego zabrakło, w drugiej myślę, że już było nieco lepiej, ale punkty zostają na Wiśle, także dziękuję. Tu nie chodziło dzisiaj o faule, byliśmy za daleko od zawodników Wisły, byliśmy za mało agresywni w tym dobrym tego słowa znaczeniu, nie w tym sensie, że mieliśmy więcej fauli, bo kilka fauli idiotycznych nam się zdarzyło, nie o taką agresywność w tym rozumieniu tego słowa mi chodziło akurat. Byliśmy zbyt daleko od zawodników Wisły i to był ten problem, o taką agresję mi chodzi. Powiem panu tak, gdybym ja miał mieć do kogokolwiek pretensje i tym, kimś byłby Bartek Kapustka, to ja byłbym niespełna rozumu chyba człowiekiem. To jest 18-latek, który dźwiga na swoich barkach bardzo dużą odpowiedzialność i wywiązuje się z tego świetnie. Ja chciałbym, żeby wielu naszych młodych piłkarzy miało tak skonstruowaną psychikę jak Bartek i tego życzę wszystkim. Także jest to jeden z niewielu piłkarzy, o których mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że wytrzymali presję meczu derbowego i dla mnie bezsprzecznie był jednym z dwóch, trzech naszych najlepszych zawodników dzisiaj. A wręcz przeciwnie, sytuacja meczowa bez żadnego chamstwa, bez zbytniej brutalności, złośliwości. Myślę, że Pawłowi krzywdy nie zrobił, to też jest ważne. Akcja ratunkowa, więc część walki sportowej, żadnych pretensji. Pretensje możemy mieć o same swoje ustawienie przy tej akcji, bo tu jest problem nie w Bartku na pewno. Nie chciałbym już się wypowiadać. Moim zdaniem akcja ratunkowa może być rozpatrzona jako tylko jeden mecz kary. Na to liczymy, nie będę ukrywał, bo tam zbytniej brutalności, zbytniej agresji w wykonaniu Bartka nie było. Co do Marcina, wstrzymajmy się do badań. Dodatkowy problem mamy z Denisem, ma złamany nos, także wyglądamy troszkę jak po zderzeniu z tirem. Mam nadzieję, że wyliżemy rany, teraz jest przerwa na reprezentację, ale to są akurat te trzy ogniwa, na które na pewno bardzo liczymy w kontekście następnego meczu, czyli Budzik, Denis i z Bartka pewnie nie będziemy mogli skorzystać.
Wydaje mi się, że młody Wdowczyk nie wytrzymał presji tego meczu i on zrobił chyba ten błąd, po którym poszła kontra i czerwona kartka.
Wdowczyk już nie jest taki młody, ale Wdowiak wytrzymał. Wdowiak, panie redaktorze, ja myślę, że bardzo chciał się pokazać, widać było to po Mateuszu, ale Zależy mi na takich piłkarzach, którzy wytrzymują presję, podejmują próby pojedynków 1 na 1, niepochowanych za przeciwnikami i grających na alibi. Ja akurat z gry Mateusza jestem zadowolony. Można to zrzucić na karb młodości, troszkę tej fantazji, ale jeżeli nie będzie podejmował ryzyka, to nie przekona się, czy umie to robić. Jeżeli taki chłopak podejmuje to ryzyko w derbach, to daj Boże, żeby robił to tylko częściej. Także dokładnie ta sama sytuacja, co u Kapustki. Nieco większy ten margines błędu jest wybaczalny dla tych młodych piłkarzy i to jest chyba naturalne. Panie redaktorze, ja myślę, że media i rozmowa z mediami nie są, to nie jest miejsce do tego, żebym ja się państwu żalił, jak wyglądają moje stosunki z prezesem. To jest sprawa moja i prezesa. Na pewno jeżeli coś się będzie działo, to państwo się dowiecie, ale to nie jest miejsce, w którym na temat takich rzeczy ja chcę rozmawiać i mogę. Nie mam prawa narzekać na cokolwiek w Cracovii, a stosunki z właścicielami są ostatnią rzeczą, na którą mógłbym się żalić. Do tej pory wygraliśmy rzeczywiście spotkania z zespołami, które są bardzo blisko nas w tabeli. Pokonaliśmy Piasta. Do tej pory w 5 kolejkach przegraliśmy tylko raz. 3 remisy i to uważam remisy z Podbeskidziem i z Lechem, wartościowe wyniki. Teraz przegrywamy w derbach, ale mamy dalej podniesioną głowę naprawdę tutaj wygrywając 2-3 mecze z rzędu, co nam się jeszcze nie udało, więc Bozia jest sprawiedliwa, musi nam coś dać na koniec sezonu. Myślę, że sytuacja w tabeli się poprawi. Tu widać na przykładzie Zawiszy, widać na przykładzie Korony, że można, dlaczego nie Cracovia? Ja uważam, że mamy wszystko ku temu, żeby ten zespół szedł w dobrą stronę. Wiele nam brakuje jeszcze, ale spokojnie z tym spisywaniem nas na straty.